Znakomite śniadanie.
Cześć, Bruno!
Cześć wszystkim!
Twój koszyk jest chyba bardzo ciężki. Co tam masz?
To są moje składniki.
Jakie spłatniki?
Składniki! Produkty, z których zrobię jutro znakomite śniadanie.
Co to znaczy znakomite?
Będą naleśniki z serem, makaron, jajka, płatki, bułki, ser, babki, parówki. O, co chcecie.
Pychota! Chętnie bym spróbował tego śniadania.
A może przyjdziesz do mnie na noc, a rano zjemy razem te wszystkie przysmaki?
O, super! Mogę pójść, Rosie, proszę.
Oczywiście, że możesz.
O, poczekaj.
Jestem gotowy, Bruno. Chodźmy! Pa, Rosie!
Pa, Kicku! Baw się dobrze! <sighs> Nigdy nie spałam tutaj bez Kicka. Co ja teraz zrobię? Hmm, poradzę się dębiaka.
Cześć, Rosie.
Cześć, Rosie!
Chcecie się z Kickiem przejechać?
Nie, dzięki. Idę do dębiaka. A Bruno zaprosił dziś Kicka na noc, a potem na znakomite śniadanie. Na razie.
Znakomite śniadanie brzmi smacznie. Zrobimy takie? Nazwiemy je Gigantyczne śniadanie Filipa!
Pycha! Świetna myśl! Myślisz, że Rosie się czymś martwi?
Nie, nie przejmuj się. Zostawię jej trochę naszego gigantycznego śniadania. Chodź, kupimy co trzeba.
Cieszę się, że Kicek się trochę rozerwie, ale będzie mi go brakowało.
Na pewno możesz bez niego robić wiele rzeczy.
Mogłabym malować i podlać kwiatki, albo poczytać, bo Kicek nie będzie mi przeszkadzał. Co z tego, że będę sama? To będzie...
O, ja do ciebie przyjdę.
Yy, to bardzo miło z twojej strony.
O, nie musisz mi dziękować. <laughs> Trochę sobie pogadamy, a rano zrobisz jeszcze lepsze śniadanie niż Bruno. <laughs>
Chodź się bawić! A czy to nie miało być na jutrzejsze śniadanie?
Tak, ale zgłodniałem trochę. To tylko taka mała przekąska.
Pora iść do łóżka.
Nie, jeszcze nie chcę myć zębów.
Ale ja zawsze myję zęby wieczorem.
Ja też, ale ja przed spaniem robię jeszcze inne rzeczy.
U, jakie? U, czy możemy już iść do łóżka?
Ha! Prawie. <laughs>
U,
Hm, a gdzie ja będę dzisiaj spać?
W hamaku Kicka. Jest miły i przytulny.
Nie mogę spać w czymś takim. Potrzebuję wygodnego gniazdka.
O, no to może zrobię ci gniazdko. Hmm. Jeśli rozłożymy to i zawiniemy wokół ciebie w ten sposób... Ups.
nie możesz spać?
Nie, dziwnie się czuję bez Rosie.
Ja zawsze patrzę na gwiazdy, gdy nie mogę spać. Wiesz, jak się nazywają?
Mają nazwy?
Tak. Widzisz tą grupę gwiazd? To jest Wielka Niedźwiedzica.
O, to twoja krewna. Czy jest tam też wielki królik?
<laughs>
Ciekawa jestem, co Kicek teraz robi. Może też właśnie próbuje zasnąć.
Ach, wciąż nie mogę spać.
Może policz gwiazdy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ups, jeszcze ta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, jaka ładna. O, straciłem rachubę. Um, raz, dwa, trzy.
Dzióbku, nie śpisz? Dzióbku! Przepraszam, nie chciałam cię obudzić. <laughs> Kicek zawsze mi tak robi. Hmm, tęsknię za nim. Czasami działa mi na nerwy, bo bałagani i jest taki niezdarny. Ale wiesz co? Nawet tego mi brakuje.
To bardzo ciekawe.
O jej, co za noc. Czy w ogóle dziś spałeś?
Nie, nie sądzę. Czy już pora na znakomite śniadanie?
Jeszcze nie. Myślę, że powinniśmy najpierw odrobinę się przewietrzyć. Chodź, idziemy.
Przepraszam, że cię ciągle budziłam.
Nic nie szkodzi. Chyba wiem, co mogłoby cię pocieszyć.
Naprawdę?
Zaraz wracam.
Czy idziemy do Rosie? A, ale co ze znakomitym śniadaniem?
<laughs> Mamy dużo czasu na śniadanie.
Dolecę tam, wezmę Kicka do Rozi, a potem w końcu się wyśpię.
To wszystko? To ma być gigantyczne śniadanie?
Tak, wybacz. Najwyraźniej wczoraj zjadłem trochę za dużo. Przepraszam.
A, nic nie szkodzi.
Ach, wciąż jestem głodny.
Już wiem, Bruno robi śniadanie. Na pewno wystarczy i dla nas.
Juhu! Bruno! Kicku? O, gdzie oni są?
Cześć! Przyszliśmy na śnia... Dzióbku? Gdzie jest Bruno?
Nie ma go! I Kicek też zniknął!
Poszukajmy Rosie. Ona coś wymyśli. Rosie! Rosie? Nie ma jej tu.
Nie przejmuj się, znajdziemy ją.
Bruno, gdzie ona może być? Kicku, Bruno, tu jesteście. Ale gdzie jest Rosie?
E?
Rosie!
O, Kicku! Tak za tobą tęskniłam. Nie mogłam spać.
<laughs> Ja też nie mogłem.
Przyszłam zebrać owoce na ciasto dla ciebie. Placek z jabłkami i truskawkami.
Mmm, pycha!
Czy możemy w końcu iść spać?
<laughs> Mam nadzieję.
Wszyscy śpią.
Tak, czyli nici z jakiegokolwiek śniadania. Chyba że...
O, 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 o nie, zaspałem.
Zaspałeś na co?
Pora na znakomito gigantyczne śniadanie!
Mm. To najlepsze, znakomito, gigantyczne śniadanie na świecie!
Hurra!
<laughs> To znakomito, gigantyczne śniadanie było takie pyszne! Tym bardziej, że mogłem zjeść je razem z tobą.
O, dziękuję. To bardzo miłe.
Więc myślę, że powinniśmy uczcić bycie razem genialnym obiadem, wspaniałą herbatką i fantastyczną kolacją. Co ty na to?
Oj, Kicku. <laughs>
Pilnowanie małego misia.
Chodź, Kicku.
Czy mogę dzisiaj ja prowadzić Rosie?
<laughs> Może innym razem. Musimy iść.
O, to nie fair. Zawsze ty rządzisz.
Sto trzy, sto cztery, sto pięć.
Wow, składasz skuter?
Sz.
Czemu musimy być cicho?
I właściwie czemu liczyłeś, Bruno?
Bawię się teraz w chowanego z małym misiem.
Kryć się!
O, a czy nie powinieneś czasem go teraz szukać?
Um, nie, o, o, tak, o, o, staram się e, czymś go zająć, żebym mógł dokończyć niespodziankę dla niego. Skuter.
Łej!
Um, nadal odliczam.
Rosie!
O, jak ja mam to teraz zrobić?
My moglibyśmy się nim zająć.
Jesteś pewna, Rosie?
<laughs> Jasne. Nie ma problemu, prawda, Kicku?
E, nie, żaden problem, Rosie.
O, dzięki. O, jak skończę go składać, to przyjdę na wzgórze Dębiaka.
Jesteśmy. Możesz się bawić czym tylko chcesz.
Może pójdziemy na dwór?
Nie martw się, Kicku. Panuję nad sytuacją.
O! Ua! Farba! Ua! Ha! Puzzle!
O nie!
Naprawdę myślę, że powinniśmy wyjść na dwór.
Piłka!
Rosie? Kicek? Co się dzieje? Bruno przygotowuje dla małego misia niespodziankę.
Więc wzięliśmy go do nas do domu, żeby się nie domyślił.
Coś czuję, że nie będziemy mieli domu, jak tak dalej pójdzie. Chyba przyszłam w samą porę. Znam się na małych misiach. A serio, Olu? No tak, przecież mamy misia.
To co mamy robić, Olu?
Mój mały miś najbardziej lubi się bawić na huśtawkach.
Huśtawki!
Chodź ze mną, mały misiu.
Wee! Wee!
A, mały misiu, lepiej tego nie rób. Pluszek nie lubi, jak się nim kręci.
Huśtać!
O, Pluszek! O, Pluszek, wszystko w porządku?
Huśtać!
Może huśtawki nie były dobrym pomysłem?
Spokojnie, Kicku. Już się tym zajmę.
O, okej. Jeśli sobie poradzisz, to pójdę do Bruna.
Moment, jeśli to idzie tu, to po co jest to?
Cześć, Bruno. Jak sobie radzisz ze skuterem?
O, całkiem dobrze, Kicku.
A czy to nie powinno być pod spodem, zamiast na górze?
Um, tak, musi być błąd w instrukcji.
A może trzymasz ją do góry nogami?
O, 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 dzięki, Kicku.
<laughs>
Jak się mały sprawuje? On zawsze szybko się nudzi.
Na pewno mu się nie nudzi. Hmm, zobaczmy. Mały misiu?
Dokąd idziesz?
Bruna!
Nie!
Co to za hałas?
Bruno ma niespodziankę dla małego misia. Musimy go trzymać z dala od Bruna, żeby jej nie zobaczył.
Maluchy mnie uwielbiają. Patrz tylko na szalone żołędzie. Wszędzie za mną chodzą.
Haha, małe żołędzie to nie to samo, co małe misie. Chcesz pograć w piłkę nożną?
Mam dużo fajniejszy pomysł. Chodź ze mną, mały misiu.
Okej, dzióbek. Daj znać, jak sobie nie będziesz radził.
A, jesteśmy. Labirynt. A oto, co będziemy
Uhuj, aha.
O, rety. Mały misiu!
Uhaha, zgubiłem się.
O nie! Nie martw się. Dzióbek poleci w górę i cię znajdzie. Nie ruszaj się!
Mały misiu, gdzie jesteś?
Hej, ha, ha.
Mały misiu!
Uhu. He, he. Ha, ha. Hi,
Mały misiu!
ha.
Wow! Malutki! Gdzie idziesz?
Bruna!
Zatrzymać tego misia!
A, ty mały psotniku!
Haha, mówiłem. Ja wiem, co mali chłopcy lubią robić. Chodź ze mną, mały misiu.
He, he. O! Piłka!
Nie możesz trzymać piłki. Musisz ją kopać.
Bijąk! Ha, ha. Ui, pi, ha, ha.
I strzela gola! <laughs>
Nie liczy się. To jest niedozwolone.
No cóż, może opiekowanie się małym misiem nie jest takie łatwe, jak myślałeś, Filip.
Zastanawiam się, co Bruno robi tyle czasu.
Ach, kto wie? Hmm.
Uhu, już prawie. Tudum, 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 tudum. Uhu, gotowe. Dziękuję, Kicku.
Hmm.
Ciekawe, czy mały miś się cieszy. Uhu.
<laughs> Powiem innym, że skończyłeś. Rosie? Mały misiu? O, mały miś ich chyba wszystkich wykończył. Rosie, Bruno czeka na nas na wzgórzu Dębiaka. Chcę wręczyć małemu jego niespodziankę.
O, o, musiałam przysnąć. Przepraszam, Kicku.
Ach, nie mam siły tam iść. Jestem padnięta.
A ja też.
O, o co? Gdzie ja jestem?
Ale jak my ich wszystkich sprowadzimy na wzgórze?
Zostaw to mnie. Filipie, załatwisz więcej kasków? Co chcesz zrobić, Kicku? Kickowa taksówka będzie w mig z powrotem. Trzymajcie się!
Bruna!
<laughs> Już niedługo, mały misiu.
To dla ciebie, mały misiu. Twój pierwszy skuter.
O!
Skuter!
Wiesz, jeszcze nigdy nie jechałem skuterem, ale jakbym mógł, to bym chciał dokładnie taki.
Wyścig!
Dalej, Rosie!
Na co czekasz?
E, Rosie?
Co się stało, Kicku? Nie chcesz kierować?
Chcę, ale to zawsze ty rządzisz.
<laughs> Może czasem powinnam tobie dać porządzić. W końcu to ty wszystkich dowiozłeś na wzgórze.
I to całkiem duże wzgórze. Brawo, Kicku!
Wyścig!
Gotowi? Do startu? Start!
Ujej! Łaha! Iha! Uha! Ui! Uaha!
Wiesz co, Rosie? Ja naprawdę powinienem czasem rządzić. <gasps> Z drogi, Rosie! I to już!
Wiem, że pozwoliłam ci rządzić, Kicku, ale to nie znaczy, że masz być niegrzeczny.
Łahaj!
O, o, przepraszam. Mały, uważaj, gdzie jedziesz.
<laughs>